Dzień dobry, moi mili. Zgodnie z prośbą, właściwie zgodnie z obietnicą, zacznę od tego, co Wam obiecałem. Ale może najpierw to miała być nagroda dla Was. Niestety dostałem kilo hejtu. Nic poza tym. Więc nie mogę sobie pozwolić na to, żeby odbierać obelgi, jaki to ja oszust jestem, i upodobniać mnie do Buddy, który, czego mu nie udowodniono, bo nawet nie skazano go, więc w myśl prawa jest niewinny. Zarzuca mu się karuzele VAT-owskie i jakieś nielegalne loterie. Konkurs, który ogłaszałem, był legalny, nie wymagał zgłoszenia i generalnie tak to wygląda. Ze sprzętu właśnie telewizyjnego to taka lampa, która ma służyć do doświetlania. Dwie duże studyjne LEDy, takie naprawdę duże. Nie będę ich otwierał, bo karton jest za duży. Taki zestaw mikrofonu na stopkę taką. Tak on wygląda w rzeczywistości. No i gwóźdź programu. Ta właśnie kamera PXW Z200 o wartości, sama kamera oczywiście, o wartości 17,5 tysiąca złotych. Razem w sprzęcie mamy 29 na 30 plus 11, 41 tysięcy złotych. Bardzo dużo pieniędzy. To będzie Wam służyć. Tak więc, moi drodzy, jeżeli macie jakiś problem związany z komornikiem, z egzekucjami, potrzebujecie interwencji, to oczywiście bardzo proszę i I będziemy tutaj sobie działać dla Ciebie, dla Was. Pozdrawiam serdecznie. Piotr Szałwiński, Fundacja Vademecum Upadłości.